Zastanawiałeś się kiedyś, co to znaczy idealny świat? Platon, jeden z największych myślicieli starożytności, miał na ten temat sporo do powiedzenia. Jego filozofia, choć stworzona wieki temu, jest dziś bardziej aktualna niż kiedykolwiek. Zacznijmy od edukacji. W erze, gdy szkoły zdają się bardziej zainteresowane ocenami niż rzeczywistym nauczaniem, Platon pytał, czego naprawdę uczymy się w szkołach? W jego państwie przedstawia wizję edukacji, która nie tylko przekazuje wiedzę, ale kształtuje charakter. W świecie, gdzie informacje są na wyciągnięcie ręki, może warto wrócić do tej wizji i zastanowić się, jak kształtujemy przyszłe pokolenia, a co z naszym pojęciem doskonałości? W świecie mediów społecznościowych, gdzie każdy chce pokazać swoje idealne życie, Platon rzuca wyzwanie. Czy prawdziwa doskonałość nie leży w zrozumieniu głębszych prawd życia, a nie w powierzchownych obrazach? Jego idee dotyczące świata idei sugerują, że prawdziwa doskonałość leży poza tym, co widzimy. Sprawiedliwość to według Platona coś więcej niż tylko słowo. W świecie pełnym nierówności, jakie miejsce ma idea sprawiedliwości? W państwie Platon przedstawia wizję społeczeństwa, w którym każdy odgrywa swoją rolę w harmonii z innymi. W czasach podziałów i konfliktów może warto zastanowić się nad tym, jakie miejsce ma sprawiedliwość w naszym życiu. Sztuka, według Platona, miała moc poruszania duszy. W erze cyfrowej, kiedy sztuka często jest traktowana jako produkt, warto zastanowić się nad jej prawdziwym znaczeniem. Może sztuka to coś więcej niż tylko obraz na ścianie? Może to narzędzie do odkrywania prawdy o sobie i świecie. Na koniec zastanówmy się, co by Platon powiedział o naszym współczesnym świecie. Jego nauki o prawdzie, cnotach i sprawiedliwości są wieczne. Są one przypomnieniem o wartości kwestionowania, refleksji i dążenia do zrozumienia świata. Jak mawiał Platon, najważniejszym celem życia jest poznanie siebie.